Tak, do Parku Bednarskiego. Tak, on był kiedyś bardzo ładnym parkiem. Nie wiem jak teraz, bo nie byłam w nim od lat. I tam się odbywały różne takie, no nazwijmy to, mini koncerty, występy różnych młodych zwłaszcza, y, muzyków i, i pieśniarzy. I tam były też takie stragany, no nazwijmy to straganami, gdzie można było się zaopatrzyć w jakieś picie czy jedzenie. Ale to było nastawione właśnie, a była duża estrada, taka, że o jak się potem biegało wspaniale po tych deskach, bo one tak <laughs> brzęczały. I tam właśnie na tej estradzie była oświetlona z czterech kątów swoich były lampy. No i tam właśnie się odbywały. To potem gdzieś zniknęło wszystko. No. Wtedy park był piękny, zadbany, ścieżki asfaltowe, ławki ładne. No, tam też jest przecież boisko, lodowisko w boku. Przecież tam były też różne takie łyżwiarskie popisy. To nie wiem, czy Państwo wiecie, gdzie to, jak się idzie ulicą Parkową do góry i od tej strony Parkowej ulicy się wchodzi do Parku Bednarskiego, to tam po lewej stronie później właśnie jakby schowane trochę, tam wypożyczali łyżwy, można było pojeździć po tym lodowisku. No, tak było. No ale potem i zaniedbany był i ja już nie chodziłam później tam, bo z dziećmi, wnukami, to jeździłam już na Krzemionki, ale nie od strony Parku Bednarskiego, tylko tutaj koło kościoła redemptorystów, tam ścieżka do góry, no i na jeszcze wyżej, prawda? I tu jest też ciekawe takie zjawisko, zawsze się obserwowało. Ja szłam z nimi tam, gdzie było najwięcej powietrza, że, gdzie było bardzo przyjemnie. Wtedy ja byłam młoda i mogłam sobie na to pozwolić, bo <laughs> nogi moje były bardzo sprawne. I w każdym razie, jak się wyszło, już wyszłam tam z nimi, z wózkami przeważnie, na górę, to było takie zjawisko, że patrząc z góry, ponad kościołem redemptorystów wyżej jeszcze, no na samym górze, no tych, tego, to krzemionki już nie są, nie wiem jak to nazwać, to widziało się smog krakowski już wówczas. I to było coś takiego, co od, dzieliło Kraków i jakby nagle myśmy się znajdowali w innym świecie, w czystym. Tu czyste, tu się oddycha, a tam jest smog bardzo nieprzyjemny.